Jest proza życia. Tam nie ma na przykład planów zagospodarowania przestrzennego. Proszę sobie teraz dla porównania. Tu mam samorząd lokalny, chcę wpisać jakąś inwestycję w ramy prawne, to ja negocjuję, prawda? I Państwo się jakoś nie pytacie, przepraszam bardzo, że ja ze swoimi Indianami tak nie dyskutuję, prawda? Natomiast First Nation ma od 1850 któregoś roku takie prawo, że jeżeli on kiedyś zasiedlał te tereny, to rząd kanadyjski dał im prawo, ale nie tylko kanadyjski, bo amerykański również, że każdy inwestor, który przychodzi, ma obowiązek przede wszystkim wyartykułować to, że na tym terenie są takie plemiona, z którymi należy dojść do porozumienia. I odpowiadając wprost, myśmy o tym wiedzieli. Mapa ryzyk, która została zdefiniowana w trakcie przyjęcia, oczywiście obejmuje również umowy, ja to nazwę z lokalesami, prawda? A patrząc na to, czy to jest istotne z punktu widzenia projektu, a więc powiem, że to jest nieistotne. Jeżeli chodzi o...
Czy to nie przysparzać problemu?
Nie, proszę Państwa, poprzedni zarząd Quadref NX podpisał z dwoma plemionami, bo następni mają prawo, siedząc 160 km od tego aktywu, tak zwane Memorandum of Understanding. Co w nim jest napisane? Między innymi, że jeżeli zysk, strzelam, to jest napisane na papierze, będzie do 100 milionów dolarów, to nie płacę Indianom nic. Od 100 do iluś płacę tam 300 tysięcy dolarów i tak dalej. To są tajemnice, powiedziałbym, handlowe, negocjacyjne, ale taka jest zasada. Dzisiaj nie uważam, że to jest jakieś ryzyko. Jeżeli będzie taka potrzeba spotkać się z wodzem, to oczywiście jestem gotowy.
Proszę wziąć podkład brzyznego, to może bardzo pomóc.
I fajkę pokoju. I fajkę pokoju.
No. Ale właśnie to ja nie wiem, skąd wynika, bo nie znam trochę zwyczajów Indian, za co Państwa przepraszam, ale jak fajka pokoju, to znaczy, że jest wojna i potem to jest pokój, czy jak?
Nie, fajka pokoju to już jest, że się klepnęło, tak jak na...
My również nie znamy.
Wszyscy oglądaliśmy western.
Karola Maja trzeba było przeczytać parę
Jakby myśleć, czy można...
To tutaj jest ta negocjacja prowadzona, jest prowadzona również w Ajaxie, także proszę wierzyć, to nie jest nic ekstremalnego.
książek. Standardowe.
To jest tak, jak my rozmawiamy z samorządami na temat tego, żeby zlokalizować szyb czy kopalnię. I tyle chcę powiedzieć. No, mają uprawnienia pod hasłem bodajże First Nation Act, prawda, który im to gwarantuje, a my przestrzegamy prawa, dobre praktyki.